Chcę dla ciebie jak najlepiej. Rodzina nie chce, żebyś zaczął z powrotem ćpać.
Ale sytuacja...
Niram, Niram, and I am what you need. Come on.
Aleksandra Wel Ola ratuje moją obsraną dupę skrętową. Byle blaszką, byle krwią przetoczoną z jej żyły wprost do mej nędznej dupy.
Czyżby jej krew posiadała wysoką ilość opiatów?
Piórniczek. Piórniczek. Tyle? Więcej? Zobacz.
Czarek, dasz mi trochę?
Po trzy kreski.
Po trzy kreski, tylko że ty masz dwójkę, ja mam insulinówkę, kurwa.
Ale po trzy kreski masz trzy kreski, kurwa mać, o co ci chodzi? W pizdu już mnie denerwujesz, Aneta.
Pazerny.
Jasne. O kurwa. Ale napierdala. O, o, a, moja krew! A, kurwa! Kurwa, wyglądam jak postać z filmu Noc Wampirów. Papieru, papieru, siostro, papieru.
Skalpel.
I występ starej Kataryniary.
Niram, niram.
Do końca życia będziesz już tylko moja. Nigdy nie wyrzucę cię na śmietnik. Zawsze będziesz przy mnie. Będziesz dawała mi w życiu to, co najlepsze.
Tak.
Moja droga strzykawko.
Każdy rok.
Nie wiem, co mam brać. Koka, hera, speed. Czy to prawda, że LSD jest git? Nie wiem, jak mam żyć. Herę brać czy pić. Jedno tylko wiem, wciąż upalam się.
A na stricie tak śpiewam do ludzi. I wanna be with you because I'm hungry, baby. I wanna be with you. I wanna be with you because I'm hungry, baby. I wanna be with you.
Kobitki lubią dostawać kwiaty, naprawdę. Nie znam chyba takiej dziewczyny, kobiety, która nie lubi kwiatów.
I wanna be with you because I'm hungry, baby. I wanna be with you. I wanna be with you, oh baby.
Najlepsze są piątki, weekendy, soboty, nie? Jak ludzie są po prostu już najebani dobrze, wtedy wiesz, co po niektórzy po prostu popisują się przed dziewczyną, wiesz, przed kolegami i rzucają naprawdę niezłą forsę za takiego kwiatka. Po 5 dych, po 2 dychy.
Najwięcej propozycji mam łóżkowych. Są mężczyźni, którzy od razu mówią, że to ja cię zaproszę do siebie i dam ci pieniądze. Zawsze słyszą, dziękuję bardzo, do widzenia. Grzecznie, uprzejmie, ale twardo.
Zawsze znajdzie się kilka osób, które dają kasę regularnie tylko jednemu sępiącemu. Nikt nie podejrzewa, że inwestuje w śmierć dzieciaka, któremu chce ratować życie.
Jest to sposób, w który uczciwy właśnie i bez zniszczenia swojego morala można zarobić, no, na życie. Nie kradnąc, nie handlując niczym.
A jak już mi to uwłacza, to idę do pracy. Po tygodniu mi przychodzi zazwyczaj.
No, mi nawet po miesiącu.
Jestem kaman, uzbecki szaman i mój intelekt i spryt jest wielki. Przypalam trawę, przygrywam reggae, jak brak mi szmalu, sprzedaję butelki. Ja lubię ulice przez nowe dzielnice i w obcisłych spodniach lubię młode siksy. Przychylam się do zdania mądrych ludzi i u speakera w telewizji lubię kiksy.
Ostatnio kupiłem magazyn Progressive, prawda? Na 5 dostałem 4, a Liber obok mnie dostał 1.
Love, peace, gibbons, gibbons all the time. Pamiętajcie, że kto nie robi przerwy, szybko straci nerwy. Ja wam to powtarzam za każdym razem i wiem o tym, że ten slogan poszedł w Polskę i że jest odbierany poważnie. Tak poważnie, jak poważnie za każdym razem mówię ja to wam.
Tym, tym, terem, tem, terem, tym, tem, terem, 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 tem, terem, tem, tem, terem.
Podjęłam taką decyzję, że jednak się nie dam.
No i w wrednej larwie heroinie.
Heroina mnie bardzo uspokaja.
Weź, Eryka, przestań już ty.
Naprawdę.
Jak się chce, to da się zrobić, tylko trzeba dojrzeć psychicznie do tego.
Jesteś szalona, uwierz mi, zawsze byłaś, skończysz wreszcie śnić. Nie jesteś aniołem, mówię ci, jesteś szalona.
Tak mi się wydaje, jeżeli w najbliższych dniach mi się nie naprostuje, wiesz, w główce, to
Terem, terem, tem, terem, tem, tem, terem, terem, tem, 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 terem, tem.
nie jest zbyt wiele.
Ta dziewczyna była moja jakiś czas. Słuchaj teraz. Woda Hera położyły nas jakiś czas.
No, na sam wpierw chciałam pozdrowić Czarka i chciałam mu bardzo podziękować, że nie kontynuuje tego leczenia, tak jak ja. Jestem ciekawa, co ma zamiar robić dalej.
Czarek opowiada akcję.
Ale o czym?
No dawaj, jak tam było.
Tam na tym strasznie chujowo, stary. Lekowa obstawa była taka, że taką obstawę to sobie mogłem zrobić tutaj na Foxa, wiesz? I to by był jeden chuj, czy bym wychodził na sucho, czy bym siedział w tych tworkach. Autentycznie.
Tylko żebyś mu tego nie puszczał może. Albo możesz nawet puścić. Na początku bardzo go kochałam, zresztą do samego końca go kochałam. Dopóki nie usłyszałam, że on wyszedł z Pruszkowa. Bo w momencie, kiedy wyszedł z Pruszkowa, mi pękło serce.
A co, pokażesz jej to?
A chcesz?
Chciałem.
No to jedziesz.
Chciałbym powiedzieć, że kocham ją jak nikogo innego na świecie. I że bardzo mnie